Wiedeńczyk zbrodniarzem. Kolejny przestępca to Otto Gustav Wächter, Wiedeńczyk, członek N S D A P, S A i S S od lat dwudziestych, zaprawiony w bojach. W czasie wojny służył w stopniu generała. S S Gruppenführer. Działał w Polsce. Był gubernatorem najpierw dystryktu krakowskiego, a potem Galicji, czyli Lwowa i ziem wschodnich. Organizator i dostojny uczestnik osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku jednej z pierwszych masowych egzekucji pięćdziesięciu dwóch cywili w Bochni. Tworzył getta dla ludności żydowskiej i organizował terror na ziemiach polskich. Uciekł do Włoch, gdzie zmarł śmiercią naturalną w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Był jednym z setek tysięcy, a może i milionów tych, którzy uniknęli sprawiedliwości ziemskiej. Proszę o wsparcie finansowe do druku broszury pod tytułem Pamięci ofiar zbrodni niemieckich. Link do zbiórki w opisie.